Mów mi Adek prezentuje.
Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie, jak rozmnażają się Zetory. Dobrze, skoro zwróciłem już Waszą uwagę, no to chciałbym Was zaprosić tak już na poważnie na film serii Pora na Zetora, czyli Radek przywiózł do Agropolu trzy ciągniki Zetor Proxima. No i na naszej lawecie czerwonej francuskiej strzale znajdują się trzy takie piękne Zetory serii Proxima. Mamy GP 110, mamy GP 100 i mamy Proximę CL 110. Dwa ciągniki o mocy 107 koni mechanicznych, jeden tutaj 97 koni mechanicznych. Takie traktorki znajdują się na naszym firmowym samochodzie. CLK tym razem ze skrzynią 40 km na godzinę. Zresztą tutaj można zwrócić uwagę, wszystkie są właśnie z taką skrzynią. Tylko w przypadku Proximy GP ta skrzynia ma 16 biegów do przodu i 16 biegów do tyłu z rewersem mechanicznym. W przypadku ciągnika Proxima CL, jak wiecie, szanowni państwo, mamy skrzynię sześciobiegową z reduktorem, czyli mamy 12 na 12 biegów, no i rewers mechaniczny, czyli to są te nasze proste mechaniki, najpopularniejsze właśnie na naszym terenie, tutaj z firmy handlowej Agropol Zakrzewo, najczęściej te ciągniki się sprzedają. Rolnicy lubią wybierać ogólnie, zauważyłem, prostotę, tym bardziej w czasach, gdzie ta elektronika potrafi zawodzić, takie ciągniki naprawdę sprawdzają się świetnie. Być może któryś z nich trafi do kogoś z Was, kogoś, kto ogląda te materiały, być może jest zamówiony, jeszcze tego nie wiem. Czy to są ciągniki dostępne od ręki, czy to są już ciągniki zamówione typowo pod klienta, ale no tak to się właśnie prezentuje. No i co? Czekamy na uruchomienie samochodu ciężarowego, podjazdu pod rampę i rozładunku ciągników. Serdecznie zapraszam na kolejne ujęcia. A jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, koniecznie to zrób. Wystarczy kliknąć czerwony przycisk z dzwoneczkiem oczywiście. Wtedy zostajesz moim stałym widzem i nie przegapisz żadnego materiału na moim kanale. A jeśli ten materiał się Tobie spodobał, zostaw łapkę w górę, no i napisz jakiś komentarz. Szanowni Państwo, ciągniki Zetor Proxima zaraz będą rozładowywane z lawety. Jednak pomyliłem się, nie będzie podjeżdżane pod rampę, będą zjeżdżały po najazdach. Proxima CL 110, GP100 i Proxima GP 110. Takie traktorki pojawią się dzisiaj na placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Właściwie już się pojawiły, tylko właśnie czekają na ten zjazd z lawety, więc jeżeli Państwo poszukują ciągnika około 100 koni mechanicznych, który nie jest zbytnio skomplikowany, wyposażony w zbędną elektronikę, która Państwu być może jest niepotrzebna, to koniecznie trzeba wykręcić numer do pana Józefa lub pana Krzysztofa na biuro i zapytać się o dostępność tych traktorów, jak i również o ofertę cenową. Ciągniki takie właśnie się pojawią tutaj, więc warto się nimi zainteresować. Ciągniki naprawdę fajne. Jeżeli chodzi o Proximę CL, no ze względu, że jest w 100% mechaniczna, bardzo fajnie mi się nią jeździ. O dziwo. Bardzo mi się podoba skrzynia w tym traktorze 12 na 12, 6 biegów głównych plus reduktor, tak jak wspominałem. Mimo użycia sprzęgła podczas zmiany biegów czy zmiany kierunku jazdy, jakoś powiem Państwu szczerze, no to nie utrudnia w żaden sposób używania traktora, wręcz przeciwnie, jest to nawet całkiem fajne. No i na pewno to jest system mniej awaryjny, co ja tu mam na myśli, mniej kosztowny w naprawie jak jakieś skomplikowane power shifty, więc ciągnik warty uwagi. No i tak jak też wspominałem wcześniej, ciągnik, który najczęściej sprzedaje się w Agropolu Zakrzewo, to Proxima CL. Jeżeli dobrze prześledzicie serię Rolnik wybrał Zetora edycję 2021, to będziecie mogli zobaczyć, że ponad 20 ciągników Zetor Proxima się sprzedało, z czego większa połowa, nie mam w sumie mniejszej, większej połowy, więcej niż połowa sprzedało się ciągników Proxima CL. A w CL-ce mamy oczywiście modele 80, 90, 100 i największa właśnie tutaj przede mną 110. Mamy pierwszy ciągnik, który zjeżdża, proszę Państwa. Proxima CL 110. Nasz kierowca właśnie będzie rozładowywał ciągnik Zetor Proxima CL. Taki oto ładny traktorek. Jeden z trzech, który przyjechał do firmy handlowej Agropol Zakrzewo. I jedziemy z kolejną perłą. Proxima GP 100. 110 tutaj jest. <laughs> I Proxima GP 110. Lecimy. Teraz z balkoniku. Profesjonalnie, elegancko. Teraz ostatnio na Facebooku widziałem, Zetor Polska udostępniał, że ciągniki Zetor Forterra będą miały zamiast srebrnych wstawek czarne wstawki tutaj przy lampach. I powiem szczerze, że to wygląda okropnie.
Powinno być to do wyboru w opcji. Jedni sobie mogą wybrać srebrne, drudzy czarne. No, o gustach się nie dyskutuje, ale o wiele lepiej ta maska wygląda właśnie ze srebrnymi wstawkami, tak jak tutaj mamy w tej Proximie.